Z Ewangelii według świętego Mateusza. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście. Tak się zastanawiam, tyle razy w życiu dzielimy się z bliskimi swoim niepokojem, swoimi trudami życia, swoimi lękami na przyszłość, swoim poczuciem pustki, swoim bólem. Dzielimy się tym, że jest nam po prostu trudno żyć. A gdybyśmy tak spróbowali podzielić się dziś z kimś obok nas takim przekonaniem, mam Boga, który powiedział, że gdy jest mi bardzo ciężko i gdy jestem bardzo utrudzony i bardzo obciążony, to zawsze mogę do Niego przyjść i doznać podniesienia, pokrzepienia, uleczenia. Gdybyśmy jedno słowo krytyki i narzekania w dniu dzisiejszym zamienili na słowo uwielbienia, okazałoby się, że wszystkim na świecie jest łatwiej, jest lżej, bo wszyscy byśmy sobie przypomnieli, że naprawdę nie jesteśmy w naszym trudzie życia sami. Do zobaczenia jutro.